Odcinek 9. Rozkład pomieszczeń. Strefa dzienna, strefa nocna. Jakie pomieszczenia powinny znajdować się już od wejścia? Naturalnym dla mnie pomieszczeniem jest wiatrołap, który jest niczym śluza, w którym to zostawiamy wierzchnie okrycie, buty. Co więcej, to oszczędność energii. Kiedy zimą otwieramy drzwi, ciepło ucieka tylko z małego wiatrołapu, a nie na przykład z całego korytarza czy salonu. Przychodząc z dworu, dobrze by nie trzeba było iść przez cały dom, by umyć ręce. Uważam, że blisko powinno znajdować się takie małe, podręczne, dzienne WC. Mała umywalka plus kibelek. To można zamknąć w tak małym pomieszczeniu, że wykończenie jego nie jest dużym kosztem. Tak dużym by się na niego nie zdecydować, a jest to na pewno duża wygoda, nieoceniona nie tylko podczas grypy żołądkowej, bo jeśli macie dzieci w wieku przedszkolnym, to prędzej czy później na pewno ją złapiecie. Następnie kierujemy się tam, gdzie domownicy prowadzą życie. Wracając do domu z pracy czy szkoły, kierujemy się od razu w stronę obiadu, lodówki, kuchni czy jadalni. Choć niewielką spiżarnię powinniśmy mieć przy kuchni, do której wchodzimy bezpośrednio. Doceni to zarówno pani domu, jak i zaopatrzeniowiec, który po wejściu do domu nie ma gdzie rozpakować wszystkich zakupów. Kiedy weki, zapas wody mineralnej czy warzywa mamy trzymać w pomieszczeniu oddalonym od kuchni o kilkanaście kroków, to funkcjonalność spiżarni automatycznie mocno spada. Jedzenie, przygotowanie posiłków to też niemały procent naszego życia. Ważne, by nie oszczędzać na to miejsca, bo tam żyjemy, a życie powinniśmy sprawiać sobie jak najprzyjemniejsze potrafimy. Uważam, że łączenie kuchni, części jadalnej z salonem jest bardzo dobrym zabiegiem ze względu na nawet rodzinne relacje. Otwarta przestrzeń daje też poczucie takiej swobody poruszania się. Jeśli w domu są małe dzieci, na pewno będzie to atut, będziemy mieli je na oku. Te pomieszczenia zaliczyłbym jako strefa dzienna, ogólnodostępna dla domowników, a także dla gości, którzy mogą nas odwiedzać. Natomiast strefa nocna, prywatna, dobrze byłoby, żeby znajdowała się w innym końcu domu, gdzie mamy swoje sypialnie, no i taką łazienkę pełnoprawną.
Tam ważne, żeby ta łazienka też była trochę większa, bo możemy od razu też tam wstawić pralkę, czasami postawić suszarkę do prania. Jeśli mamy małe dziecko, no to wanienka. Jeśli decydujemy się na większą rodzinę, to też pewnie fajnie, gdy są dwie umywalki, bo z rana zawsze jest kocioł. O łazienkach pewnie też coś nagram. Tymczasem w domach piętrowych ta strefa prywatna jest u góry i to jest fajne rozwiązanie, bo gdy jedni domownicy śpią, drudzy w strefie dziennej mogą na przykład przecież przyjmować gości. Taki rozkład daje również takie poczucie prywatności, intymności, kiedy przejście z sypialni do toalety w piżamach nie musi być obserwowane przez wszystkich domowników, no i ewentualnie ich gości. Pomieszczenia techniczne zazwyczaj umieszczone są po mało słonecznej stronie, tej północnej. Jeśli planujemy maszynownię, to znaczy miejsce, gdzie będzie stał piec na ekogroszek, pompa ciepła, centrala wentylacyjna, musimy liczyć się z generowaniem jakichś tam odgłosów. Na przykład chyba najgłośniejszy to jest podajnik od pieca. No, wentylatory od jednostki wentylacyjnej też mogą być dosyć tam głośne, ale nie aż tak. No i lepiej, żeby te pomieszczenie nie sąsiadowało blisko, bezpośrednio przez ścianę z sypialniami. To tyle z moich spostrzeżeń. Jeśli uważasz, że to, co mówię, jest dobre i Ci pomocne, daj lajka.